Witam wszystkich na moim kanale, jestem Iza. Zapraszam na tarota codziennego. Dziś mamy czwartek, dwudziestego ósmego lipca. Zobaczymy, jaki będzie dzisiejszy dzień dla wszystkich znaków zodiaku. Czwartek, dwudziestego ósmego lipca. Jaki będzie dzisiejszy dzień? Czwartek, dwudziestego ósmego lipca. Jaki będzie dzisiejszy dzień? Czwartek, dwudziestego ósmego lipca. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku barana, tutaj karta siódemki monet mówi o tym, że dziś musicie wyjątkowo wykazać się cierpliwością. Na coś przyjdzie Wam troszeczkę dłużej poczekać. A jeżeli rozpoczynacie dziś jakiś projekt, to też musicie się liczyć właśnie z tym, że na efekty tego wszystkiego będziecie musieli poczekać. Mi bardzo często w życiu codziennym ta karta po prostu pokazuje opóźnienia, jeżeli chodzi o komunikację miejską. Osoby spod znaku byka, u Was mogą powrócić osoby bądź też wydarzenia z przeszłości. Karta szóstki kielichów może mówić też o dzieciach, o narodzinach, o ciąży. Tutaj też mogą być takie sytuacje, że właśnie myślami będziecie wracać do tego, co było kiedyś. Jeżeli chodzi o bliźnięta, karta siły mówi o tym, że dziś będziecie mieli wrażenie, że po prostu możecie przenosić góry. Będziecie w stanie zrobić bardzo trudne rzeczy. Tutaj też będziecie działać tak bardzo piorunująco na płeć przeciwną. Ktoś może nie móc się Wam oprzeć. Też jest to bardzo dobry dzień dla osób stanu wolnego. Umawiajcie się na randki. Tutaj też jak najbardziej zakładajcie swoje konta na portalach randkowych. Osoby spod znaku raka, tutaj bardzo miłe spotkanie, jakieś zauroczenie, miłość od pierwszego wejrzenia. Jest to też właśnie bardzo dobry dzień dla osób stanu wolnego. Też możliwe są takie sytuacje, w których na przykład się z kimś godzicie. Jeżeli chodzi o lwy, tutaj w dniu dzisiejszym możecie mieć kontakt z osobą, która na co dzień pracuje w sektorze finansowym, z kimś takim bardzo majętnym. Jest to bardzo dobry dzień dla kobiet, które chcą w siebie zainwestować, kupić sobie coś droższego. Śmiało możecie założyć własną działalność gospodarczą, wejść w jakąś współpracę z kobietą. Jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, to w dniu dzisiejszym macie szansę poznać kobietę dobrze sytuowaną. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku panny, no tutaj karta dziesiątki monet mówi o dobrych inwestycjach. Są to takie inwestycje długofalowe, falowe. Jest to dobry dzień na to, żeby zakupić jakąś nieruchomość, ziemię, żeby dobrze zainwestować na giełdzie.
Mi bardzo często ta karta pokazuje po prostu dni, w których dostaję jakąś taką większą gotówkę. Bardzo często też pokazuje po prostu dzień wypłaty. Jest to też dobry dzień dla osób, które lubią sobie od czasu do czasu pograć w różnego rodzaju gry hazardowe. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku wagi, karta Królowej Kielichów pokazuje, że w dniu dzisiejszym ważną rolę może odegrać kobieta bliska waszemu sercu, wasza partnerka, ktoś z rodziny, jakaś bliska przyjaciółka. Jeżeli jesteście kobietami, to w dniu dzisiejszym warto kierować się właśnie swoimi uczuciami, przeczuciami. Tutaj też jak najbardziej, jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, to w dniu dzisiejszym macie szansę poznać kobietę już do stałego związku. Skorpiony w dniu dzisiejszym mogą czuć się troszeczkę takie wycofane. Może będziecie chcieli pobyć w samotności, coś przemyśleć. Możecie mieć kontakt z osobą właśnie dużo starszą, taką wyciszoną. Możecie poczuć się właśnie tak naprawdę bardzo samotni, że możecie liczyć tylko i wyłącznie na siebie. Ten dzień jest też bardzo dobry na różnego rodzaju medytacje. Jeżeli chodzi o strzelce, dziś macie szansę wykazać się swoimi umiejętnościami, zdolnościami, kreatywnością. Tutaj w dniu dzisiejszym też możecie mieć kontakt z osobą, która w pewien sposób będzie chciała Wami manipulować. Tak więc uważajcie na to, kogo w dniu dzisiejszym spotykacie. Tyczy się to również osób stanu wolnego. Osoby, którą dziś spotkacie, no nie do końca możecie tworzyć związek już do tak zwanej grobowej deski. Jeżeli chodzi o koziorożce, karta Trójki Kielichów pokazuje, że dziś możecie coś świętować, opijać, wybrać się na jakąś imprezkę w takim mniejszym towarzystwie. Tutaj karta może mówić o tym, że dziś będziecie mieć kontakt z taką sytuacją, która może wydać Wam się niepoważna. To Wy też możecie zostać niepoważnie potraktowani. Jeżeli jesteście w stałych związkach, to dziś możecie dowiedzieć się na przykład, że jest jeszcze ktoś trzeci. Jeżeli chodzi o wodniki, karta cesarzowej pokazuje, że dziś możecie dowiedzieć się o jakichś narodzinach dziecka, o ciąży. Ogólnie starsza kobieta, być może z Waszej rodziny, tutaj będzie miała kluczową rolę w dniu dzisiejszym. Jest to bardzo dobry dzień na to, żeby myśleć o swojej przyszłości, o zabezpieczeniu. Jest to dobry dzień dla kobiet, które chcą otworzyć własną działalność gospodarczą. Jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, to w dniu dzisiejszym też macie szansę poznać kobietę już do takiego stałego, poważniejszego związku. I jeżeli chodzi o ryby, u Was natomiast ważną rolę może odegrać mężczyzna, który na co dzień pracuje być może w sektorze finansowo-bankowym. Ktoś z dobrą pozycją materialną. Jeżeli jesteście mężczyznami, warto dziś inwestować w siebie, warto kupić sobie coś droższego. A śmiało możecie założyć własną działalność gospodarczą, wejść w jakąś współpracę. Jest to też bardzo dobry dzień dla osób, które chcą poprosić o podwyżkę. Jeżeli natomiast jesteście osobami stanu wolnego, to w dniu dzisiejszym macie szansę poznać dobrze sytuowanego mężczyznę. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy. Wszystkim życzę oczywiście udanego czwartku i zapraszam Was na jutro. Pa, pa!